Szanowne Panie, Szanowni Panowie, chciałam Państwu przedstawić kolejny produkt oceniony przez doktorów farmacji dla Co za krem polskiej marki Nacomi, który spodobał nam się i uważamy, że jest działający, a deklaracja handlowa z przodu pokrywa się ze składem z tyłu i posłuchajcie, jak ta analiza wygląda. Marka Nacomi ma maseczkę, ma taką serię maseczek, ale wybraliśmy nawilżającą Aqua Hydra Skin, nawilżający koktajl do twarzy 3 w 1. I nasza ocena jest następująca. Bardzo ciekawa receptura, której obietnica handlowa ma uzasadnienie w składzie. Nazwa kosmetyku koktajl nawilżający wynika z bardzo dużej liczby substancji nawilżających zastosowanych w recepturze. Jest to 13 surowców wśród 22 wszystkich substancji aktywnych. Na uwagę zasługuje zawartość glikozaminoglikanów, które ze względu na swoją strukturę nie tylko przyczyniają się do poprawienia nawilżenia skóry, ale także wzmacniają barierę skórną i zwiększają odporność skóry na szkodliwe czynniki zewnętrzne. Dla nawilżenia skóry istotna jest zawartość soli sodowej kwasu piroglutaminowego, która jest składnikiem naturalnego czynnika nawilżającego. Kwas hialuronowy jest humektantem oraz substancją zwiększającą barierę immunologiczną skóry. Istotny wpływ na poziom nawilżenia skóry mają m.in. gliceryna, kolagen, elastyna oraz ekstrakt z miodu. Produkt zawiera 5 emolientów, wśród których znajdziemy oleje roślinne, takie jak olej ze słodkich migdałów oraz olej z rośliny Sancha Inchi, której nasiona zawierają białka, witaminy A i E oraz wielonienasycone kwasy tłuszczowe. Kosmetyk powinien się sprawdzić również w roli maski do dłoni. Kosmetyk zawiera substancje konserwujące, nie są to parabeny, więc może być atrakcyjny dla osób, które poszukują produktów wolnych od parabenów. Proszę Państwa, tak wygląda opakowanie, bardzo przyjemne. Rzeczywiście sprawdziliśmy, to jest jeszcze zabezpieczająca platynka. Bardzo przyjemny zapach, owocowy i relaksujący. Sprawdził się nam rzeczywiście jako maska do dłoni. Proszę Państwa, przyjemny, porządny, polski, solidny. Zgadza się przód z tyłem na opakowaniu. Krótko mówiąc, lubimy i polecamy. Wszystkiego dobrego.